Ćwiczenie drugie. Sprawdź, czy ułamki są równe. Jak sprawdzić, czy ułamki są równe? No najlepiej poskracać je, tak? No to podpunkt pierwszy. Mamy tak, x równe dwadzieścia siedem siedemdziesiątych drugich i y trzydzieści sześć dziewięćdziesiątych szóstych. No i przez co mogę skrócić? No przez dziewięć, tak? dwadzieścia siedem i siedemdziesiąt dwa dzieli się przez dziewięć, czyli otrzymamy trzy ósme. No i pytanie, czy da się otrzymać trzy ósme w drugim przypadku? No wystarczy podzielić to przez dwanaście, żeby otrzymać trójkę, więc mianownik też trzeba wtedy podzielić przez dwanaście. trzydzieści sześć dwunastych to trzy, a my wiemy, że osiem razy dwanaście to jest dokładnie dziewięćdziesiąt sześć, więc również dostaniemy trzy ósme, a to oznacza, że x jest równy y. W kolejnym podpunkcie x to sześćdziesiąt sto ósmych, a y siedemdziesiąt pięć sto trzydziestych piątych. No i znów próbujemy to skracać. I pytanie, przez ile? No, tym razem powiedzmy, że przez dwanaście. Licznik i mianownik skróci się przez dwanaście. Oczywiście nie musicie tego skracać przez dwanaście, tak? Ok, zresztą cofnijmy to, żeby nie było, nie? Jak ktoś nie chce przez dwanaście, niech skraca, skraca po kolei przez dwa na przykład. sześćdziesiąt podzielone przez dwa to trzydzieści, sto osiem to pięćdziesiąt cztery. No to jeszcze przez dwa się da podzielić, czyli piętnaście dwudziestych siódmych i to się da podzielić przez trzy. No i dostaniemy pięć dziewiątych, tak? Tak naprawdę dzielenie przez dwa, przez dwa i przez trzy to jest i tak to dzielenie przez dwanaście wyjściowe, nie? No i w drugim przypadku co musimy zrobić? No, żeby sprawdzić, czy jest równe, to trzeba by było podzielić siedemdziesiąt pięć przez pięć jest równe piętnaście, czyli dzielimy przez piętnaście i mianownik również. siedemdziesiąt pięć podzielone przez piętnaście to jest pięć. No i jeżeli sto trzydzieści pięć podzielone przez piętnaście to jest dziewięć, w naszym przypadku jest, to oznacza, że x jest równy y, w innym przypadku nie. No i analogicznie podpunkt C, osiemdziesiąt cztery sto pięćdziesiąt sześć i sto dwadzieścia sześć dwieście czterdzieści sześć. No i skracamy. No powiedzmy, że przez dwa, tak? Jak ma być po kolei, to niech będzie po kolei. czterdzieści dwa i sto pięćdziesiąt sześć podzielone przez dwa to jest siedemdziesiąt osiem. No to jeszcze przez dwa mamy dwadzieścia jeden trzydziestych dziewiątych. No i czy tutaj również da się otrzymać dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden trzydziestych dziewiątych? No to sprawdźmy. Dzielimy przez dwa, mamy sześćdziesiąt trzy. Tu dzielimy przez dwa, mamy sto dwadzieścia trzy. No to dzielimy tym razem przez trzy, otrzymujemy dwadzieścia jeden, ale w mianowniku będzie czterdzieści jeden, a to oznacza, że x i y nie są sobie równe.